Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bożena i kontynuujemy podróż z This War of Mine. Mamy, jak pewnie pamiętacie, dzień piąty? Dzień piąty, dokładnie zgadłem. No i cóż. Jest ciężko, jest na pewno ciężko. Zaraz, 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 zaraz. Noc była spokojna? No cóż, coś musiało się zbugować z grą. No nieważne. A to jednak noc była spokojna. Całe szczęście. Nie musimy się chyba niczym martwić. Głodny chłopak. Ile to jedliście? Myślę, że jeszcze trochę poczekacie z jedzeniem. Zmęczony. Ty się w takim razie prześpij. Bruno, podskocz tutaj. I zrobisz drugie łóżko. Myślę, że już czas, żeby uklecić drugie łóżko właśnie. Super, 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 super. Stawiamy sobie tuż obok tego. Ty, Katia... Nie wiem. Podejdź tu? Ten dzień na pewno przyniesie dobre wieści. Warto być optymistą. Mam pomysł w takim razie. Zróbmy radio. To jest jedna z rzeczy, które strasznie mi się podobają w tej grze. Radio. Ile ono radości daje, ile ciekawych rzeczy. A jaka muzyka tam leci. Sami zobaczycie za chwilę. Możemy się też dużo dowiedzieć o lokalnych informacjach. Co się dzieje i które akurat części miasta są obstrzeliwane. Tak, no, to jest dość pomocne przeważnie. Szkoda, że skończyły nam się szlugi. Jakoś damy radę. No. Katia widać jest dobra w pocieszaniu. Więc Katia, połóż się, a my posłuchajmy teraz radia. Może się czegoś ciekawego dowiemy. Słuchaj Państwa radia Pogoren. Z żalem zawiadamiamy, że nasz kolega Javan został dziś rano zabity. Dosięgnął go snajperski pocisk, gdy szedł do pracy, będzie nam go brakowało. Dobra. Jest.
Bardzo mi się to podoba. Możemy sami stroić to całe radio. Temperatura spadła, mamy zachmurzenie, możliwe są opady deszczu. Nasza rada na zimne wieczory. Złap dobrą książkę, kubek ciepłej herbaty i umieść go do... Chcielibyśmy. Nawet nie wiecie jak bardzo. O! W Grawie odkryto zbiorowe mogiły. Wojsko ogrodziło teren i odmawia wstępu dziennikarzom do czasu zakończenia śledztwa. Kiedyś jak grałem, słyszałem taką świetną polską piosenkę. A wydaje mi się, że to tyle. Radio 1, Pogoda i City Radio. Może jednak znajdę. Może znajdę. Przepraszam, że się... O! Muzyka klasyczna, to nie to. O, chuj. Został zabity. Dobra. Gdzie jest ta klasyczna stacja? Aha. Dobra. Tak, dokładnie o to chodziło. Teraz ta muzyka będzie nam lecieć w tle i umilać rozgrywkę. A spróbujemy zrobić łom. Trochę swoją drogą dowiedziałem się o tej grze w tak zwanym międzyczasie i... Prawda? Nie mam tak mało części? Uuu. To nie fajnie. Ale tak czy siak, dowiedziałem się trochę rzeczy o grze i trochę de facto podszkoliłem. Więc mam nadzieję, że... Sprawdź to. Mam nadzieję, że będzie się o wiele lepiej grało i o wiele lepiej oglądało. Ciekawa jest ta poświata, która za nimi wędruje, jakby cały czas świecili latarką wokół siebie? To nie ma sensu. Wydawało mi się, że się robiło już ta woda.
No cóż. To niech się robi ponownie. <laughs> Co tam szkodzi. A zobaczmy, jak się tam ludzie trzymają. Bruno jest głodny. Głodny, zmęczony i głodna. O, wypoczął sobie. No to ładnie. Głodna, zadowolona i zmęczona. Bardzo się cieszę, że jest zadowolona. No ale nie jestem pewien, czy to wszystko, co się liczy. Chciałbym już noc, bo brak nam... I to jak? A bardzo nam brakuje materiałów. Chociażby, żeby zrobić siekierę. Siekiera nam bardzo pomoże, gdyż będziemy w stanie rozrąbać wiele, wiele rzeczy. Jak chociażby te wszystkie kredensy, komody, szafy. Szafy, to są szafy. Te półeczki. Czy... No, tutaj jest jakiś stolik i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi? Dostaniemy przez to drewno na opał. Ty co, też odpocząłeś? Nieźle, nieźle tak trzeba. No, dziękuję, dziękuję, moja droga. A, no nie wiem, co możecie zrobić w domu. Bo tylko tyle. Koniec dnia. O, mogę zrobić koniec dnia. Nawet nie wiedziałem. Dzisiaj pójdzie Paweł szukać. A ty będziesz czuwać, a on będzie spał. Tak? Tak, super. Strzelany domek. Lecimy. Może uda nam się zdobyć trochę więcej materiałów w końcu. Mam nadzieję, że nadal nikt nie przyszedł. Już trochę tu... Stawiam z góry, zakładam, że to jest szczur. Acz powiem wam, że A tak, szczur, dobra. Lecimy na dół, a... Mamy łopatę, więc szybko będziemy w końcu przekopywać to. No właśnie, super, że masz łopatę. Robimy trochę hałasu, ale co z tego? Nie wiem, czy to nie będzie zamknięte. A jest. Niestety. A dlatego przeszukamy wszystko inne. Tutaj też drzwi mogą być zamknięte. Ojej. Weź to ze sobą wszystko. Biegaj, biegaj, nie ma co. Tutaj też masz coś do przeszukania. O, tutaj jest bardzo dużo fajnych rzeczy. A mieliśmy tam chociażby elementy broni, które przydają się do tworzenia broni. Po prostu.
I chyba tyle z takich ważniejszych rzeczy. Ale... O to nam chodziło. Myślę, że nawet jesteśmy w stanie wyrzucić trochę książek. Tylko żeby wziąć sobie więcej małych części. Zobaczmy, czy da się to otworzyć. Potrzebuję sprzętu. Dobra, do wyjścia lecimy. Tak z pełnym plecaczkiem i z pełnym brzuszkiem. Może nie. Wróciliśmy do domu i mam nadzieję, trzymam kciuki, że nic się nikomu nie stało. Dzień już szósty już. Szósty, jak to w ogóle szybko leci. Niewyobrażalne. Co takiego tu mamy? Bardzo spokojna noc, super. Bardzo się cieszę i... Smutny. Dlaczego jesteś smutny? A, już jestem głodny. Kiedyś byłem optymistą, jednym z tych, co zarzekali się, że nie dojdzie do wojny. W końcu wojny wybuchały tylko w jakichś odległych krajach trzeciego świata, a przynajmniej tak mi się wydawało. Nawet słuchając wiadomości, które z dnia na dzień stawały się coraz straszniejsze, niż wierzyłem w to, co miało się wydarzyć. No cóż. Życie, stare życie. Nikt nie mówił, że będzie letko. Ale... Ty, mój drogi, zrób nam... Zjadłbym konia z kopytami. Dobrze, dobrze, zjesz może kiedyś, ale zrób nam pierwsze łom. Łom się przyda. O, a tutaj 1, 3, 3. O, super, nawet starczy na 3 porcje. To lecisz, stary. Dlaczego to się nie robi? Coś mi tu nie pasuje. O, dobrze nam idzie. Bardzo, bardzo zgrabna, szybka rozgrywka. A, dawaj, jedz. Czy ty piłaś kawę? Naprawdę? Spałem od jakiegoś czasu. Tylko narzekacie, moi drodzy, tylko narzekacie, no. Naprawdę nic innego nie potraficie? A...
No przestań, Bruno. Tylko płaczesz i płaczesz. A ty jaka jesteś... Ktoś czeka pod drzwiami? Mam coś, co może wam się spodobać. Sprawdźmy. Bruno? Smutasku, dawaj. Pokaż, na co cię stać. Zobacz, co przyniosłem. Chętnie zobaczę, mój drogi. Chętnie zobaczę. Popatrzmy, co ty tutaj masz. Masz tutaj rozmaite drobiazgi. Ale dostajemy w ciul materiałów. 4, 8, 16, 32. Nie, mniej trochę. 30 różnych małych części. Za tak naprawdę dla nas nic. Ale nie musisz tu stać już. O, wpadaj kiedy chcesz, mój drogi. Wpadaj kiedy chcesz. Jesteś tu zawsze mile widziany. A my w międzyczasie ulepszymy swój warsztacik. Super, idealnie mamy wszystkiego na ulepszenie. A lecimy. Daję sobie radę. Bruno, musisz być optymistą. Nie wiem, chcesz poczytać książkę? Mamy jakieś książki w ogóle? Mamy. Bruno. Czytaj sobie książki. Dobra książka potrafi podnieść człowieka na duchu. Pamiętasz? Czy tam jest ciepło? Jest ciepło. Ale niestety u mnie w domu nie jest ciepło. Oj. Oj, nie jest. Co my tu mamy? Pistolet możemy stworzyć. Wow. Hełm? Strzelba. Strzelba. Czy to pistolet? Wytrychy, łopata, siekiera, piła. To też brzmi spoko. Ale siekiera. Siekiera to jest nasz główny cel teraz. Potrzebujemy 5-5. A Bruno, proszę, ugotuj nam trochę jeszcze.
No może nie dzisiaj. Może dam sobie na dzisiaj spokój. Niech oni prześpią się. Ty sobie usiądź, Bruno. Na spokojnie sobie siedź. Oni niech śpią i... No tak. Czekamy teraz aż albo Katia, albo Paweł. Z czego osobiście wolę Pawła. A bo szybko biega, to zawsze jakiś plus. No dobra, wygrałaś. Katia, koniec dnia. Tak? Nie ma to jak dobrze pospać. Idealnie się wyspałeś. To poszukasz zapasów. A ty śpi w łóżku, super. Ten sklep zaopatrywał się w całą dzielnicę. Ojej, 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 oj, oj. Kurczę. Może naprawdę wymaksujmy sobie ten ostrzelany domek, bo nie ma co. Bo już nie mam co tam kopać, więc chodźmy z samym łomem. I zobaczmy, czy coś się zmieniło, czy... O, co to za zwierzątko? Po prostu szczur? Nuda. A lecimy tutaj na dół. Musimy otworzyć tą komódkę? To jest komoda chyba. Robimy przy tym nie lada hałasu, ale warto. Dlatego łom jest świetny. Jesteśmy, przynajmniej wiemy, że nikogo nie ma w tym domu. Nie ma, prawda? To jest szczur, mam nadzieję. Tylko możemy pozwolić sobie na takie... O, co to? Bimber. Super. Bimber jest spoko. Jest dobrym przedmiotem na handel. Dobra, dawaj. Pokaż, na co cię stać. Powoli sobie otwieramy wszystko i tutaj weźmiemy przy okazji rzeczy. Matko Bosko, tutaj też nie weźmiemy wszystkiego? Co my weźmiemy takiego?
Chcecie mi powiedzieć, że potrzebujemy jeszcze jednej podróży tutaj? Jedna z ulotek zrzuconych nad miastem. Trwa operacja antyterrorystyczna. Osoby przebywające na terenie miasta zostaną posadzone w współudział. Dla własnego dobra natychmiast opuśćcie Pogorę. Wojsko zapewni wam bezpieczeństwo. Uuu, po tych wszystkich zbrodniach niewolnickich to musiała być jakaś tu masakra w sumie chyba. Po takich masakrach? Nie wiem. Ciekawe. Powinna być jakaś historia poboczna. Nie weźmiemy nic? Szkoda, to lećmy do domu. Lećmy do wyjścia i wrócimy tu jeszcze jutro, żeby wziąć całą resztę. Paweł wrócił, mam nadzieję, że wszystko było spokojnie w nocy. Dzień siódmy. Co za noc, co za noc. Noc była spokojna, całe szczęście. O, odblokowane osiągnięcie. Dzień siódmy. Siódmy dzień naszej podróży po świecie. Ale pięknie zaśpiewałem. Dobrze, dobrze. Chyba mamy... Nie, zostaw tą kawę. Kawa jest do handlu. Dlaczego ją wylewasz? Mamy jakąś kawę? Mamy dużo kawy, ale... Przemyślenia. Na szczęście nasza strona jest miejscem, gdzie możemy choć przez chwilę zapomnieć o wojnie. Mamy tylko jedno krzesło, mamy łóżko i możemy spać w dobrych warunkach. Jeżeli ktoś się rozchoruje, będzie ranny, mamy miejsce, gdzie może odpocząć, mamy radio i lubimy go słuchać. Mamy tu parę książek, dobra lektura jest lekiem na całe zło. Pobyt tu zapewnia odrobinę wytchnienia w tych ciężkich czasach. Liczba wypalonych dziennie papierosów 3? Oszaleliście. Swoją drogą powinna być jakaś opcja zabarykadowania tych wszystkich... Też o tym gdzieś słyszałem, o barykadowaniu tych wszystkich... To jest blizna czyjaś, ktoś zostawił. Tych wszystkich dziur, żeby było bezpiecznie w domu. Szczególnie tą bym zabarykadował, bo jest dość duża, no. Nie da się ukryć. Leżę tam. Bruno. Posłuchamy radia?
Zobaczmy, zobaczmy. O, o, o. Przestrzegamy przed bandami szabrowników, którzy grasują po mieście. Radzimy zamknąć drzwi i nie wychodzić na zewnątrz. Dobra. Wydaje mi się, że nie dość, że w mieście Pogory toczy się wojna, to jeszcze rośnie tam przestępczość. Docierają zgłoszenia o napadach rabunkowych z użyciem broni. O mój Boże. Muzyka klasyczna. No nic. Kurczę. Musi tu gdzieś być. No wyjebane na muzykę klasyczną, proszę was. Dobrze, jest 9 rano. Dzień 7. Już cały tydzień siedzimy tu razem. Nasza kryjówka wygląda coraz lepiej. Klasyczne. I chyba właśnie przy dniu 7 was ponownie pożegnam. No przepraszam. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Cholera, ktoś przyszedł. No nie patrzmy na niego. Dziękuję wam za oglądanie. Tutaj mamy ładne widoki na naszych ludzi. Subskrybujcie oczywiście. Lajkujcie. Bardzo dziękuję również za komentarze. I te pozytywne, i te mniej pozytywne. No, bardzo dziękuję wam również za całe wsparcie, za porady. I biorę sobie to do serca. Uwierzcie, że biorę sobie do serca wszystko, co napiszecie. Zważam na to. Dlatego właśnie teraz żegnam się z wami. Do zobaczenia, moi drodzy, do następnego odcinka. Zaczyna właśnie też serię z Isaaca, jeśli jeszcze nie zauważyliście. No i widzimy się w następnym odcinku, prawda? Dzięki wielkie i cześć. Pa.